Hej wszystkim, z tej strony Prestigo. Witam was po raz kolejny, może w kolejnym rzucie okiem, w którym spoglądniemy na grę Assassin's Creed 3. Komentarz będę nagrywał, jest nagrywany już osobno od tego no filmu. O. Widzicie, przedstawiam wam jeden z takich momentów, w których muszę oczywiście <laughs> od nowa od razu rozgrywkę zaczynać, bo w złym momencie włączyłem po prostu nagrywanie. Jak widzicie, to chyba jedna z takich najważniejszych nowości w serii Assassin's Creed 3, znaczy w serii Assassin's Creed, trójka to jest numerek, więc to będzie chyba, dobrze liczę, szósta część, albo piąta. Trzy części dwójki, jedynka i trójka, tak, to będzie piąta część, ale oznaczona numerkiem 3. Więc tak o fabule nie będę zbytnio zdradzał, powiem, że fabuła nawet mi się podobała, zbytnio do niej wagi nie przywiązywałem. Ale ogólnie tak o nowościach w tej całej tej serii, bo na pewno wiele osób z was grało już w Assassina. To są właśnie takie podróże statkiem. Powiem wam, że to nawet ciekawy pomysł jeszcze w tych grach, co ja przynajmniej grałem się z tym nigdy nie spotkałem. Prawda, niektóre bitwy morskie, to są bitwy morskie, powiem wam, trochę mi tak nie przypadły do gustu. Znaczy, przypadły do gustu, fajny pomysł w ogóle, jakieś rozbudowywanie statku, nie mam pojęcia, o co z tym chodzi. Można powiedzieć, że takie to jest najważniejsze. Ogólnie zadania. Zadania są przynajmniej z wątku głównego trochę, no, nie będę ukrywał, zróżnicowane, ale niektóre cele dodatkowe to, powiem wam, nerwy straszne traciłem, że po prostu chciałem sobie, wiecie, tak na 100% zrobić, ale po tam 20 razie po dwie, tym wczytaniu punktu kontrolnego sobie po prostu dałem spokój, bo one są po prostu, jak ktoś mówi, imba trudne, przynajmniej dla mnie. Możliwe, że po prostu jak się ma sposób, jak to wiecie, oj, przepraszam was, podejść, to może być. Z kolejnych nowości to jest takich, tak powiem, skakanie po lesie. No po prostu, wiecie, latacie po lesie, jak jakieś małpy, skaczecie po tych drzewach i w ogóle. Co tu jeszcze, o czym można jeszcze wspomnieć? Zbieractwo. Zbieractwo jest oczywiście dalej, tym razem jest trochę tak bardziej urozmaicone, że nie ma tak, że po prostu coś w jednym miejscu jest, tylko że trzeba się trochę jednak natrudzić, że nie wiatr porywa nam kartkę, my za tą kartką gonimy, albo musimy jakoś kombinować ze skakaniem po drzewach, albo nie zawsze jest jasne, gdzie się da spiąć, a gdzie nie. Co jest troszkę denerwujące, ale da się jakoś to przełknąć.
Ale zbieractwo jest takie sobie. Misje dodatkowe są tutaj naprawdę okrojone. Przynajmniej ja nie widziałem praktycznie żadnych misji pobocznych takich zabawniejszych, dlatego że wiecie, po prostu tu ktoś walczy, tam ktoś walczy i takie tyle z mojego kontaktu było z tymi misjami pobocznymi. Chciałem najpierw skończyć wątek główny, a potem tak to, ale jednak zrezygnowałem, jakoś mnie to nie przekonało do siebie za bardzo. Co to jeszcze jest? Handel. Handel to mamy teraz taką własną osadę, wykonujemy misje związane z osadą. To akurat, powiem wam, fajny motyw jest. I możemy kupować różne rzeczy od naszych rzemieślników i potem tworzyć karawany i je wysyłać. Oczywiście ja wysłałem tam od razu, jak miałem możliwość, karawanę do sklepu. I się okazało, że została zaatakowana. Nie napisane nigdzie, co, gdzie ja mam zrobić, gdzie ona zaatakowana. Myślałem, że zaatakowana to poczeka, pojedzie sobie dalej, czy coś tam zrobi. Się okazało, że przez całą grę, przez te wszystkie lata, tam, wiecie, na przestrzeni czasu rozłożone, karawana stała w miejscu i zaatakowana. I czort wie, żadnych informacji, przynajmniej ja nie widziałem, gdzie to jest. Kolejną rzeczą, o której też mogę wspomnieć, są polowania. Powiem wam, że to dość ciekawy pomysł był, że po prostu zostawiamy pułapki, jakieś zwierzęta biegają po lesie, bo duża część gry się toczy jest tak w lesie i ogólnie, jak widzicie, po raz kolejny od nowa. Ale mi się spać. Po raz kolejny od nowa rozpoczynam rozgrywkę. No i te polowania, że są szopy, niedźwiedzie. Powiem wam, że to jest nawet fajny pomysł. Nie wiem, czy to on jest dobry, czy zły. Wykonanie mi się podobało, że zostawiamy sidła na przykład. Możemy zostawić jakąś przynętę, możemy się zaczaić, możemy szukać śladów, czy tu na przykład tutaj były jakieś jelenie, dla mnie jelenie tam lekko podświetlają, ale oczywiście nie tak, że świecą, wiecie, jak żarówka. I fajne jest, na przykład nie ma tak, że podchodzimy do niedźwiedzia, dziab, niedźwiedzia nie ma. Bo niedźwiedzie, wilki to one są jednak zagrożeniem, zależnie też czym walczymy z danym zwierzęciem, bo na przykład używamy noża, to one otrzymują mniejsze obrażenia i jej skóra jest wyższej jakości i więcej kosztuje. Tak samo jak używamy miecza, to jest niższy. Tak samo mięso i tak dalej uzyskujemy. No to powiem wam, ciekawe. A ogólnie to takie kilka powiewów świeżości dla serii, ale fabuła w tym ciekawe jest też w realnym świecie. Oczywiście nie będę wam zdradzał tutaj fabuły. Bardziej to mi chyba tylko skończyłem tą grę chyba tylko ze względu na to, co się dzieje w realnym świecie, że chciałem się po prostu dowiedzieć, co będzie dalej, co będzie dalej. I mam nadzieję, że już czwarta zapowiedziana część serii, znaczy z numerkiem czwartym, będzie już tym ostatnim, bo ciągnięcie tak na chama tego to już będzie trochę przygięcie. Ale Na pewno jak wyjdzie, chyba w październiku, jak dobrze się orientuję. Ale nie patrzcie na to. Na pewno, że nagram rzut okiem na ten, żeby wam opowiedzieć, czy to jest takie godne zakończenie serii, czy po prostu będzie po prostu takie, wiecie, ciągnięcie już lecenie na kasę, bo bardzo mnie ciekawi po prostu już to zakończenie fabuły, mamy tak, zakończenie fabuły w realnym świecie. To mnie tak najbardziej ciekawi, a cała ta rozgrywka to jest, powiem wam szczerze, taki już dodatek dla mnie. Po prostu chcę wiedzieć, jak ta gra się zakończy.
And the Aquila's too big to follow. We need to go around.
I tak dalej, i tak dalej. No i chyba co ja mogę jeszcze powiedzieć? Jak widzicie, akurat mi się udało. Pora za chyba któryś tam razem bez szwanku przepłynąć. Powiem wam, że fajny, bardzo fajny ten motyw jest z tymi statkami. Najbardziej chyba z całej tej odsłony mi się podobał statek. Dużo nim pływałem. Jak miałem możliwość, oczywiście, to wiecie, się tak specjalnie bawiłem, starałem się te bitwy morskie jak najlepiej rozegrać, poćwiczyć, to mi się tak najbardziej podobało. Ogólna ocena według mnie to by było, nie wiem, tak. Dałbym 7,5, 8, bo tak gra nie zachwyca, ale nie jest za przeproszeniem tak już do dupy. Widzicie, tu do nas już strzelają. Ale to już będzie... Kurde, ja tak mówię, że strzelają, a nie wiem, czy to będzie taki ten. Ale dobra, nieważne. Ale to już będzie chyba wszystko w tym rzucie okiem. No więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.